Dzień dobry. Andrzej. Cześć, hej. Kurna, ja nie pamiętasz? Kurde, osiem chyba, się analityka zapytam. No ja to gdzieś już mówiłam, ile było. Dziewięć. Witam wszystkich bardzo serdecznie tuż przed czternastą kolejką Fortuna pierwszej ligi. Dzisiaj podejmujemy u siebie Górnika Łęczna. Cóż, ostatnia kolejka przerwała bardzo długie passę bez porażki obu drużyn. No i dzisiaj pewnie obie drużyny będą starały się udowodnić albo powrócić do tej pasy. No ja najmocniej kciuki trzymam jednak za naszą. Jak to mówią, po każdej burzy wychodzi słońce. Dzisiaj wyszła po ulewach i mam nadzieję, że sprzyja nam.
Po shqipe që shkon shqipe? Ho ho! Shqipe? Si vëlla, a i mirë? Mirë, dhe? Mirë vëlla. Mirë. Mirë, mirë. Të shi? E kom pa në analizë emrin.
O czym duma nasz wiking? W głowie tabelki, punkty, wyniki. To tak, to tak z ciekawostek.
Nie, bo my z Krakowa jesteśmy. My jesteśmy z Krakowa akurat, specjalnie, no bo tutaj nasz trener to jego tata był bramkarzem Odry Opole i to chyba bardzo długo.
Tak?
Krupa nazwisko.
Tak.
No, no to, to jest jego syn tutaj i on nam zorganizował cały wyjazd.
Tak na luźno kręcimy.
Dzień dobry, dzień dobry.
Słyszałam, że tutaj jest jakaś historia przybycia na ten...
Ale znaczy nie historia, jestem z Opola, wychowankiem Odry jestem tak samo. Tato jest, był piłkarzem w Odrze Opole i tak po prostu wziąłem swoją drużynę z Krakowa na weekend do Opola, gramy sparingi. No i od razu przy okazji dzięki Tomkowi Lisińskiemu załatwiłem bilety, wejście i chłopaki zobaczą mecz.
Super, co to za drużyna? Jeszcze niech pan podpowie.
Borek, Borek Kraków, drużyna taka, taka dzielnicowa z dzielnicy z Krakowa.
Super, witamy w takim razie.
Dzień dobry, dziękuję, dziękuję.
Miłych wrażeń sportowych. <laughs> Dziękuję bardzo. Ja też.
No ja widziałem panią, pani stałam koło pani dosłownie.
No widzi pan.
A ja grałem.
Sobie fani robią sobie zdjęcia z piłkarzami, piłkarze podpisują e, różne gadżety, koszulki, dają autografy i tak dalej, i tak dalej. Tutaj mamy nawet jakieś ekipy przyjezdne z Krakowa, także znowu się sporo dzieje. Odkryłam całą historię. Ja tu grzecznie podchodzę z mikrofonem, no to
Jest tylko sto oznak wydrukowanych takich, bo w tym roku Borek miał dziewięćdziesięciopięciolecie istnienia, a że Odra ma, została utworzona w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym, to numer czterdzieści pięć dla, dla klubu. Proszę tutaj bardzo, proszę portret.
Piękna historia, kręcimy.
Jeszcze portret oryginalny, proszę tu bardzo. Dziękujemy, dziękujemy. Proszę tutaj
Pytamy mojego głównego kibica, Adasiu.
Nie, nie, przestań, przestań, przestań.
To możesz tyłem, ale powiedz, czego spodziewamy się po tym meczu.
Nie. No jak to czego? Wygranej, no.
Mikinic dobrze bije te piłki.
Ale!
Świetna interwencja Gostomskiego jeszcze. Yy, ta poprawka, ale zbyt lekka, żeby... Patrzmy, jest szansa, jest mocny strzał i od razu gol!
Jojo!
Zza pola karnego Starzyński. Ale drugi gol w tym sezonie. Ma jedną asystę ten dziewiętnastolatek wypożyczony z Wisły Kraków. Dyra, Gąska. Świetnie to przerzucił i nie wiem, to jest samobój, czy to się odbiło od pleców Podlińskiego.
Bramka! Chyba samobój, chyba samobój.
I cały czas trwa budowa, odbudowa, budowa, trzy!
Oj, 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 oj.
Stały fragment, piękne zagranie i Kreziu z numerem ósmym trafia.
Zaczęliśmy nieźle, piętnaście minut nic nie wskazywało, że dzisiaj tak doznamy takiej, takiej porażki. Potem błędy, pierwsza bramka po strzale z dystansu, gdzie, gdzie naprawdę mieliśmy na to, na to uważać, bo było widać, że w poprzednich meczach Górnik Łęczna korzysta z tego argumentu. Druga samobójcza, trzecia po stałym fragmencie gry i było, i było po temacie. Za dużo błędów indywidualnych dzisiaj, dzisiaj wystąpiło w mojej drużynie. Skrzętnie przeciwnik to wykorzystał. No i taki, taki obraz tego meczu był, że już praktycznie po pierwszej połowie było wszystko po, pozamykane. Ale ja uważam, że każdy zespół ma kryzys w tej lidze, każdy zespół w trakcie rundy mm, jakiś taki, ma taki dołek. I jestem pewny, że z tego dołka mój zespół wyjdzie, bo to są charakterni zawodnicy. Tworzą naprawdę fajny kolektyw i ciężkie chwile, ciężkie chwile przed nami, ale, ale jak, jak sobie wspomnę mm, pamięcią, to nie z takiej opresji wychodziliśmy, nie walczyliśmy o utrzymanie, jak, jak walczyliśmy mm, naprawdę w tych meczach, jak się to mówi, o życie. Zespół doświadczony i, i wiem, że, wiem, że się pozbieramy. I to jest też, też moja rola, że, żeby nie uśmiechać się i nie wchodzić mm, cały czas uśmiechniętym na konferencję po wygranych meczach, ale, ale są też takie momenty w sezonie, że trzeba, że trzeba mm, zareagować inaczej i to jest moja rola, żeby, żeby zespół, zespół wyszedł z tego kryzysu, a jestem, jestem przekonany, że ci zawodnicy i ta drużyna z tego kryzysu wyjdziemy. Dziękuję.
Drugą bramkę. Myślę, że w drugiej połowie chcieliśmy gdzieś tam jak najszybciej strzelić bramkę, jak kontaktowo, żeby
No cóż, przeciwnik dzisiaj okazał się być lepszy i skuteczniejszy. E, może trafiliśmy na słabszy moment naszej drużyny, natomiast patrzymy już tylko do przodu i to teraz właśnie szczególnie piłkarze potrzebują waszego wsparcia i dopingu, także liczymy na mocny doping i na waszą obecność e, za tydzień, grając z Wisłą Płock. Do zobaczenia.